Hej, witam was w kolejnym odcinku OneBlocka. Obok mnie, jak widzicie, zrobiło się trochę wolnej przestrzeni, ponieważ tą stajnię, która tutaj była, taką prymitywną, przerobiłem trochę i teraz mamy takie coś. Tutaj trzymamy nasze koniki, muły, osiołki i mamy miejsce jeszcze na kolejne. Także lekki progres w tym zakresie. Od wczoraj przybyły nam też fantomy zakichane. Nie no, przybyła nam też mikromaszynownia, oczywiście w piwnicy, no bo gdzie można trzymać komputer. I no cóż, sąsiedztwo. To sąsiedztwo jest po to, że w nim respią się zombie bruty. A te zombie bruty dropią serce, które jest nam niezbędne do skraftowania ramek portalu. O, Shadow Gem, esencja śmierci, o właśnie, zombie heart. I to dropi tylko z zombie bruta. Więc tutaj trzeba podbiec, zeskoczyć i tędy i robić rozpierduchę. Także, no tak, creeperów nie uwzględniłem trochę w tym planie. Niemniej jakoś to ogarnę, nie wiem, może obsydian zrobię czy coś. Czemu one tak biegają śmiesznie? Od kiedy one potrafią strefę zakładać? Lol. Wścieknięte szkielety. Dobra. I ostatni mobek. Jeśli chodzi o możliwości powrotu stąd, to są nieco ograniczone. To słońce pod ziemią widzimy. A jeśli chodzi o zdobyte serca, mam ich całe 0, także mnie tu nigdy nie było, można powiedzieć. Mogę sobie przygotować wodę gdzieś na górze w sumie. I o! <laughs> Nic mi nie jest. Śmiesznie wyszło. Gdzie te świniaki? Czy te świniaki nigdy nie miały drzwiczek do wyjścia? O nie! Dobra, to muszę być szybki. O, dobra, udało się. Już mi te... Jak wy się nazywacie? Dryby? Drygmy. <laughs> Te drygmy chciały mi już pouciekać stamtąd. O, a przy okazji znalazły się papuśki. Dzień dobry. Także no, udało mi się stworzyć różne nowe drzewa, ale przede wszystkim udało mi się poćwiczyć i wreszcie nie ginę jak ostatnia lama, kiedy walczę z tym bossem. A propos bossa, pewnie zastanawiacie się też, skąd mam drugi rządek serc. To jest bardzo dobre pytanie, na które odpowiem dopiero po walce, no bo ciężko by było teraz. O! Pokażę wam w sumie od razu skąd i zrobię mały case opening, żeby dostać kolejne jeszcze lepsze rzeczy. Pyk. Myk. Ładnie dostaję. Kombosa mu założyłem. A! Puść mnie! Nie chcę na minach siedzieć. Dobra jest. Ała, ała, ała. Ból.
Chyba trochę za głośno to jest, mam wrażenie. Przepraszam was bardzo, jeśli będzie za głośno dla was. A! A! Kolejne miny. Ile on tego robi? Ała, ała. No, puść mnie, dziadu. Dziękuję. No dobra, teraz będzie respić moby. Przynajmniej tych min głupich nie robi już. O, byle wiedźmy, byle wiedźmy zabić. Dziękuję. Co jest mi coś? Nie mogę tych mobów trafić. Nie wiem, upośledziło mi trochę <laughs> celowanie. No serio, jeszcze się nawzajem biją i odrzucają. Dobra. No dobrze, że płoną w sumie, tylko nie wiem, czemu te szkielety są odporne na to. Dobra, niech tam się zajmą sobą. Nie, wiecie co? Opcje. To była trochę pomyłka, że ja to dałem na stówę. I tak jest głośno. Dobra, bijcie się tam między sobą, a mnie zostawcie. Opa, dobra, w porządku, zaraz powinien zlecieć. O, jest, nawet zleciał już. Ej. No, było już od tamtego zajść. No, dobra, umarł. Dziękuję. Ogólnie serio, od ostatniego odcinka <clears throat> trochę się z nimi biłem. I w efekcie, poza masą śmieci, jak widzimy, dostałem Pinkinator. Ej, to było chyba bardzo fajne z tego, co kojarzę. Te różowe withery były zajebiste. No ale dobra, w każdym razie trochę ich pozabiłem, jak widzicie. I dostałem to. Z tych kostek lecą zajebiste rzeczy. W sumie to zrobię tak i dopiero kostki odbiorę. Te kostki to są swego rodzaju lootboxy. I pierwszy, jaki dostałem, otworzyłem i dał mi to. Pierścień Odyna. I właśnie to on podwaja mi ilość serc. Także mocno polecam. A więc skoro mam ich kilka z wczorajszych walk, zrobimy sobie case opening. To jest pierścień Lokiego. Pojęcie nie o co on robi, zaraz się dowiemy. To jest pierścień Thora. Super. Klucz królewskiego prawa. Cokolwiek to znaczy. Oko Flugela. Okej. Dalej mamy owoc Grisai. Okej.
Ten Black Lotus dostałem? Nie. Co to jest? Coś mi napisało. Innocentia. A nie. Nie wiem, chyba nic nie dostałem. Lol. Dziwne, a to? Wygląda, jakby dwa w ogóle mi nie zadziałały. Dobra, to tak. Czy to się gdzieś zakłada? To się nie zakłada. Pierścień Tora. Proszę mi pokazać, czy ja mogę założyć pierścień Tora. Mogę założyć pierścień Tora, a Lokiego? Też. Nie mam pojęcia, co one robią jeszcze, ale fajnie, że je mam. Dobra, ty się nie założysz, ty się nigdzie nie założysz. Ej, tego seeda z botanii to ja nie miałem. On chyba mi wypadł, kiedy użyłem dice tej kostki. Śmiesznie. W każdym razie tyle dostałem rzeczy, a tutaj mam jeszcze Spirit of Gaia. <laughs> Spirit of Gaia, tak. Spirit of Gaia. Całą masę tego w zasadzie je zdobyłem. Gdzie jest ta płyta? O, tu, dobra. Na razie wrzucę wszystko tutaj, potem doczytam, co one robią. A teraz może zobaczymy, co te płyty mają nam do zaoferowania ciekawego. Potrzebny nam jest tylko jeden diaks. No, to jest ostatni odcinek, w którym kopiemy po skrzynkach, bo przysięgam, bo już nie wyrobię. Tak. I tu. Dobra, jest diaksik. Halo, proszę odłożyć. Dziękuję. I tylko musimy jeszcze drewno <laughs> znaleźć. I zaraz będzie jukeboxik. Jest jukeboxik. Tak. Pyk. Pyk. I dół. Dobra, jest. Doskonale. Teraz możemy sprawdzić, jakie płyty nam dał. Pierwsza z nich. To nie jest domyślna z Minecrafta? Ona się chyba potem rozkręcała, ale no nie wiem. A to? O, ha, ha, ha. Dobra, wczoraj się tego nasłuchałem, bijąc z nim. Okej. W każdym razie udało nam się wygrać z bossem, więc teraz możemy rozwalić swój magazyn. Tak, dobrze słyszycie. Ponieważ udało mi się wreszcie ogarnąć ten system, żeby prawidłowo działał. Może tak będę robić tylko. I teraz wszystkie te itemy mogę sobie powrzucać do systemu. Więc myślę, że nie będę was tym zanudzać. Ja po prostu sobie je pozbieram.
A z wami widzę się po krótkim cięciu. Witam po krótkiej przerwie. Cały magazyn udało mi się zapakować i no cóż, cały mój dorobek z tych wszystkich odcinków można podsumować w ten sposób. To jest wszystko, co udało mi się zdobyć. Cały mój dobytek w jednej niekończącej się skrzynce. Rzecz jasna, mamy tutaj możliwość wyszukiwania. O właśnie. To nam się przyda. Zmieniłem w międzyczasie również to. Teraz jest obsydianowe. I mamy drabinkę, żeby wyjść. I mamy też brutów, z którymi chętnie się zapoznam. Wydropili mi 5 serc. Trochę to zajęło niestety. Nie mają wcale dużej szansy. No halo. Na dropnięcie, ale... Hehe. O nie, byle... No właśnie. Najpierw koniecznie trzeba zabić te zakichane creepery. Chociaż w sumie one mogłyby mi sporo ułatwić. Ten akurat nie dropnął, ale ogólnie mogą to robić. O ile nie spadną. Pyk. I lecisz. Dobra. Dobra, wreszcie. Tak. Trochę itemów do przodu jesteśmy. Serca niestety nie dostałem, ale to nie jest problem. Prędzej czy później dadzą. Dużo już nie trzeba. Nie wszystkie też skrzynki przeniosłem. Tutaj jest ta z botanii, tam jest dalej ta z Mystical Agriculture. Tego słowa mi brakło. Skrzynki ogólnie mogę sobie podłączyć specjalnym kablem, tak że one wciąż będą miały swoją zawartość, ale będą liczyły się jako część systemu i będą z niego dostępne. Tutaj w ogóle mam całe okablowanie, które prowadzi do tych ekraników, monitorów moich. To dalej nie wiem, do czego służy. Głupio zrobiłem, że to wziąłem. To jest właściwy ekran, grid, ten, który potrzebowałem. To ma całkiem sporo w sumie opcji wyszukiwania. Może katalogować itemy na przykład według nazwy, może katalogować według ilości, tak jak widzimy. O! Tutaj są kable, ponieważ zamontowałem takie same również tu. Jeden będzie tutaj, żeby był dostępny i do przepalania, i do rud, kiedy chcę coś składować. W zasadzie powinien stać tutaj, ale no kabla mi brakło w momencie, kiedy go montowałem. A to tutaj to są fasady, które wyglądają jak drewno, ale nim nie są. Tutaj jest kabel. Nie chcę tego rozwalać, bo potem ich ciężko będzie pozbierać. Spadną sobie w dół. No i tutaj to samo. Tu jest, żeby było dostępne w tym miejscu. Również to może przesunę, nie wiem, tutaj na przykład. O, postawię klocek i w nim będzie.
Podłączyć będę musiał też te przy spawnerach. Zobaczę, czy wszystko się nagrywa. Nagrywa, w porządku. Dobra. Jako że do ramki endu brakuje mi już niewiele, to zaczniemy zbierać sobie na te kryształy. Eidolona w ogóle nie ruszałem, więc musimy zacząć od zrobienia kociołka, który robimy w ten sposób. Żelazo i ołów. Nic trudnego. 7 sztuk mieszaniny, czyli nie wiem, ile tego wyjdzie w zasadzie. Ołowiu mam tylko trochę i to tego z Eidolona nie za dużo. Może wezmę tego, bo on, wiecie, mam go dużo, więc mogę w razie czego uzupełnić. Dobra, niech będzie tak. Nie wiem, czy nie szybciej byłoby je przetopić, no ale nie. Moje piecyki zniosłem tutaj. A, tak, zniosłem je tutaj, tylko potem je skraszowało, więc aktualnie mam je zapewne w systemie. W ogóle przeniosłem już sobie ponad pół magazynu, po czym dostałem jakiegoś dziwnego crasha i... O, znowu bruty się respią. Ej, ja tam chcę. Dostałem jakiegoś crasha i musiałem od początku wszystko znosić. Tutaj dam 2/3 węgla, bo częściej korzystam z górnego jednak. I naprawdę. I zrobimy tak. Co to była za receptura w ogóle? Odwróć. A, już nie zdążę zobaczyć. Dobra, to mamy. Nie mamy natomiast craftingu, oczywiście. O Jezu. Trochę ich jest. W ogóle tutaj wszystkie krejty różnych warzyw też mamy. W porządku. I co? Jedno z drugim. 14 tego. Przepalamy. I mamy już zestaw do robienia kociołka. Tak. Książka z Eidolona, o ile pamiętam, robiło się ją tak. Rotten Flesh i książka. Więc może ją zrobimy od razu. Albo i nie zrobimy, bo nie mamy... Naprawdę? Oj. No to zrobimy książkę dopiero jak sobie zbierzemy na nią składniki. Dobra, zebrałem na nią składniki. Chociaż nie wiem, czy mi nie braknie. Nie, no chyba nie braknie. Pójdę też zająć się tamtymi kolegami. Tylko sobie zatankuję mięsko. Pork chopy. Dużo już nie zostało. Będę musiał świnkami się zaprzyjaźnić. Chociaż w sumie świnkami. Może krówki lepiej. Pyk.
Chodź tu, skurczybyku. Dobra, leży. Fajne jest to, że ten magazyn nowy potrafi pomieścić tak dużo itemów. Zobaczcie. Do tych dysków dwóch, chyba dwa zrobiłem na wizji, dorobiłem jeszcze trzy potem. I to są tak naprawdę 5 dysków, które mieści itemów 7600. To jest 10% tego, co mogę pomieścić w magazynie. A tutaj mam już w zasadzie wszystko, co tylko mogłem. Mógłbym tam jeszcze paręset dosłownie itemów dozbierać, gdybym oskubał wszystko, wszystkie skrzynki tutaj naznosił, no ale nie ma powodu, żebym to robił. To tak, kartki i pyk, mamy dwie książki. A ja pamiętam, wszystkie moje książki poszły do robienia tamtego enchantów. <laughs> Dlatego ich nie mam. Dobra, to zostawiamy, to zostawiamy, to przerabiamy i jest. Książka od Eidolona. Kociołek, myślę, na razie postawię tutaj sobie gdzieś. Może tu. No, chyba wypadnie mi nad... O, obok magazynu i tamtego, ale nie nad którymś z nich konkretnie. Dobra, więc ruszamy. To okej. No, to już umiem. Ja już zrobiłem kociołek. Teurgia, mistyczne znaki, rytuały. O, kociołek. To to? Nie. Nie. <laughs> Jestem w to kompletnie zielony, jak widzicie. Artefakty. O, kociołek jest. Kociołek to solidne naczynie, w którym alchemiczne procesy mogą być przeprowadzane. Muszą być przygotowane następująco. Musi być przygotowany następująco. <clears throat> Umieśćcie kociołek nad ogniem albo innym źródłem ciepła. Następnie wypełnijcie go wodą i czekajcie, aż się zagotuje. Kiedy już się zagotuje, kociołek jest gotowy do użycia. Receptury alchemiczne mają kilka kroków, które muszą być przeprowadzane w kolejności. Zacznijcie od dodawania itemu z pierwszego kroku. Kiedy woda zmieni swój kolor, dodajcie kolejny item i mieszajcie kilka razy, jeśli wyszczególnione. Tutaj mamy crafting kociołka, dobra. Więc żeby zrobić to, tego gema, potrzebujemy... O, tutaj jest mieszanie, ok. Tutaj dwa razy zamieszać. Czytałem trochę o tym i ludzie mówią, że jak przytrzymacie prawy, żeby zamieszać dwa razy, to się często buguje. Dlatego lepiej jest zamieszać raz, puścić, zamieszać drugi. Taki protip, jakby ktoś miał problem potem w grze.
Dobra, ile tego potrzebujemy? Z jednej receptury robimy 4 sztuki. Potrzebujemy 3, 6, 12 tych, czyli 6 receptur, a więc 12 również gemów. Więc 12 gemów to jest 24 esencje. A martwię się, że mi tego braknie. Na pewno mi braknie. No dobra, 24 Shadow Essence, znaczy esencję śmierci. Podzielić przez 4 to jest 6. Czyli 6 razy muszę cały rytuał przeprowadzić, żeby mieć dość na pełny portal. Ok. 6 serc to nie mam, ale no 5 to też już coś, prawda? Więc tak, esencja śmierci. Oczywiście nie sprawdziłem, co jeszcze trzeba. Poza... Ojejku. Czyli tak, mączka. Aha, muszę z piecyku wziąć. Rotten Flesh i serca, ok. Halo. Rotten Flesh. Bone meal. O, no jakie to wygodne. No nie powiecie, że niewygodne. W ogóle te staki liczące setki itemów. W ogóle to wszystko mam miodowe. Po kokardy nazbierane. Muszę w netherze też tak porobić, bo to zawsze przyjemnie mieć tak dużo itemów. A, i jeszcze przy okazji, jak już tu jestem, to sobie wezmę wiaderko. Dobra. Więc skoro mamy wodę obok, bierzemy tak. Jeszcze weźmy sobie o, zostało mi trochę. Ogólnie te magma bloki, z nich zrobiłem te schody. Te wszystkie magmowe cegiełki powstały z takich magma bloków jak ten, który mam w ręce. Kraftuje się je i wychodzą takie fajne schodki. Może tutaj w sumie to dam, żeby było blisko do wojda. Blisko do wody. <laughs> Muszę sobie rozszerzyć tą piwnicę tak, żeby mi wszystko zakrywała. Dobra, czy to daje radę jako źródło? O, tutaj sobie zrobię tak w sumie, wiecie? Wezmę tak, jeszcze jeden kobel. Czy w ogóle mam trochę kobla? Mam trochę kobla, dobrze. I zrobię sobie, gdzie to jest tutaj. O, paruje mi kociołek, super, świetnie. Nie do końca o to chodziło. Gro. O, o, o. Tak. O to chodziło. Teraz jak nie trafię wodą, to mi się tam zleje. Analogicznie jak z tym tutaj mam. Chociaż nie podoba mi się ten bloczek, że jest taki... Wiecie co? Ja bym to... A, tutaj nie mogę, bo tutaj jest półpłytka. No, mniejsza. No wiecie co? Zrobię tak po prostu. Żeby nic mi tam nie spłynęło. Tak dla świętego spokoju. I dobra. Wyszukam sobie w sumie esencję śmierci. Jest. Serce i mięso, po czym mączka, zamieszać i węgiel. Dobra. Serce, mięso, to sobie poukładam.
Po czym mączka, dwa mieszania i węgiel. Czyli tak. Serce, serce, mięso. Zmieniło kolor, chyba. Poczekajcie, no poczekam, czy to zmieni kolor teraz. Co jest? Muszę od razu to wrzucić? Albo czekajcie, zobaczę coś. A, przecież nie tu, tylko w nej. No, serce i mięso, nawet kolejność jest ta, bo myślałem, że może odwrotnie kolejność albo coś, ale nie. Dziwne. To tak. Serce i mięso. No. Jest. Następnie to. O! Zamieszać dwa razy. Raz. Dwa. Jest. I to. Dobrze, czy zepsułem? Ja coś zepsułem. Czy ja dodałem mączkę? Kurde! <laughs> Wszystkie serca zużyję na tą naukę. <laughs> Dobra. Czyli jeszcze raz. Serce, mięso. Dobra, przyjęło. Teraz mączkę. No i co za długo? Znowu coś się... A idź, głupie toto. Proszę działać. Serce i mięso. Następnie mączka. Raz, dwa i to. No co, teraz mieszać to do skutku? Ło! A, dobra, nie stracił zawartości, ale i tak pewnie mi nie wyjdzie. Czy ja coś jeszcze muszę z tym zrobić? No co jest? Czegoś mam dodać więcej? <coughs> Aż się udławiłem. <laughs> Dwie mączki. Zepsułem przepis już. Prawda? Dobra. Jak opróżnić kocioł mam? Powiedzcie mi. Rozwalić go? Dobra. Tak to jest, jak się przepisów nie czyta. Ojej, to samo miałem w Fazmofobii, jak z kolegą przechodziliśmy i musieliśmy w evencie halloweenowym dodać 3 sztuki groszków, fasolek w sumie. Nie doczytaliśmy i łaziliśmy w kółko jak głupi. Dobra. Te, następnie dwie mączki. Dwa razy zamieszać. I węgiel. No i?
Daj mi go podnosić. No mieszaj, mieszaj, mieszaj do skutku. Jeszcze? Albo tego może chcesz? No serca ci już nie dam. Dobra, wiecie co? Ogarnę to i wrócę do was za chwilę. Ile mamy? 15 minut, to jest 25 ze starym. Ogarnę to i pokażę wam jeszcze na koniec odcinka, jak to powinno wyglądać. Hej, witajcie z powrotem. Udało mi się wreszcie rozwiązać ten problem. Musiałem też poczekać trochę na serca i nafarmić je, ale jak widzicie, mam już pierwszą esencję śmierci. Także da się. Problem leży w tym, że kiedy dodamy pierwsze składniki, potem dodamy... No, halo, działaj. Dobra. Dodamy mączkę. Musimy od razu mieszać, kiedy mączka jeszcze leży. Nie możemy pozwolić, żeby się rozpuściła i dopiero wtedy dodać to. Chyba nawet za wolno to zrobiłem. No właśnie, za wolno. Musimy zamieszać, zanim mączka się rozpuści. Widziałem też porady na Reddicie, że można nawet zamieszać jeszcze przed dodaniem mączki, więc spróbujemy też tak zrobić. Najpierw serce i mięso. Nazbieram obu pełno, żeby nie było już potem nieporozumień. Dobra, zmieniło kolor, więc mieszamy, mieszamy dwie mączki. O, widzicie? I teraz pyk. Dobra, udało się. Widzicie, czyli mieszanie można nawet odwrócić kolejnością w stosunku do tego, co jest w książce. Tutaj jest napisane... A, dobra, nie będę szukać w książce, po prostu zobaczę tu. Tutaj jest pierwszy krok, dwa itemy, potem dwie mączki i mieszanie, a potem węgiel drzewny. To mieszanie, ten krok jako całość rozpoczyna się po zmianie koloru, więc tak naprawdę nie ma znaczenia, co dodamy kiedy. Zobaczcie. Pierwsze dwa itemy, pierwszy stopień zakończony, drugi stopień, czyli dwa mieszania i dwie mączki, zakończony, trzeci stopień zakończony. No i świetnie, udało się. Także wiemy już, <laughs> jak to działa. Rozgryźliśmy. Mam nadzieję, że ktoś kiedyś, jeśli będzie miał problemy z Eidolonem, też sobie da radę. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku, kiedy będę już miał to wszystko pokraftowane i zajmiemy się być może nawet robieniem portalu do Endu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do jutra. Cześć!